Cześć! Wykonałam w Simsach kilka eksperymentów genetycznych i chciałabym się z wami podzielić zdobytą wiedzą. Również tą, którą posiadałam już wcześniej albo wyczytałam na Sims Wiki. Dużo źródeł. Ale uprzedzę na wszelki wypadek, żebyście nie pisali tego, co ja tutaj będę mówić na jakimś sprawdzianie z biologii, bo to niekoniecznie wszystko się musi przekładać na prawdziwe życie, okej? W Simsach dużo rzeczy jest jednak uproszczonych. Mam nadzieję, że to wiecie, żeby potem nie było na mnie. I wolę się skupić na genetyce samych simów ludzkich. Zresztą wspominałam już, że postacie nadnaturalne, hybrydy i takie tam to nie mój konik. Chociaż może się pojawić wzmianka o kosmitach, bo w sumie to jedyne postacie nadnaturalne, które mają szansę istnieć w rzeczywistości, więc nie do końca traktuję je jako nierealistyczne. Kosmitów lubię, nawet bardzo. A, no i żadnych modów, jak zawsze. Ja wiem, że M C Command Center potrafi dużo, bardzo dużo i ogólnie na wszystko znajdzie się jakiś mod, ale gdybym miała uwzględniać wszystkie modyfikacje, jakie istnieją w takich filmach, to nie przestałabym gadać. A propos przestawania gadać, to koniec już tych dyrdymałów. Lecimy. Zacznijmy tak jakby chronologicznie od The Sims dwa, gdzie genetyka jest chyba najbardziej złożona. Po pierwsze, tutaj D N A Sima jest zapisane w plikach gry, więc są bardzo małe możliwości manipulowania wyglądem Sima, który już istnieje w grze. Po drugie, tylko w tej części występują geny silniejsze i słabsze. Niektóre kolory oczu i włosów mają dużo większą szansę na przejście dalej niż inne. Właściwie można przyjąć zasadę, że im ciemniejszy kolor, tym większa jego siła. Wartości wszystkich kolorów wyglądają dokładnie tak. Z czego wynika, że teoretycznie z pary rodziców, gdzie jeden ma ciemne włosy, a drugi jasne, szansa na jasne włosy u dziecka powinna wynosić jakieś trzydzieści trzy procent, ale każdy koneser dwójeczki dobrze wie, że w praktyce uzyskanie jasnych włosów z takiej kombinacji naprawdę graniczy z cudem. Chyba mniej popularną wiedzą, którą ja zdobyłam dość niedawno, jest fakt, że dominujące mogą być też części twarzy. Trudno powiedzieć, jak dokładnie to działa, ale śmiem twierdzić, że wszelkie cechy twarzy, które są bardzo charakterystyczne, są uznawane przez grę za dominujące. Wszędzie, gdzie suwak jest dość daleko od centrum, prawdopodobnie tworzy nam właśnie cechę dominującą. To dotyczy też simów stworzonych przez gracza. I w ten sposób da się wyjaśnić, dlaczego dwójkowy Malcolm Landgraab chociażby rzadko dopuszcza swoje dzieci do posiadania cech matki i wydaje na świat małe małpki. Prawie cała jego twarz jest dominująca. Na przykład te brwi. Bardzo podobnym przypadkiem jest też Lucjan Papuszka. Tak totalnie na chłopski rozum teraz. Jeśli dana część twarzy nie jest dominująca u żadnego z simów, albo mają tę samą cechę twarzy dominującą, to szansa na dziedziczenie będzie po prostu pół na pół. Ale jaka jest szansa na przejście dalej cechy dominującej? Tego nie wiem.
Ale podejrzewam, że też około sześćdziesiąt siedem procent, tak jak w przypadku włosów czy oczu. Są też geny recesywne, które w plikach D N A często pokrywają się z tymi dominującymi, zwłaszcza jeśli sim jest sam w drzewie genealogicznym, choć nie jest to zasada. Ale jeśli ma on jakichkolwiek przodków, to prawdopodobnie będzie nosił gen recesywny, który nie jest cechą jego wyglądu. Na przykład Kuba Marcin z Kwitnących Wzgórz może mieć dziecko z szarymi oczami, mimo że sam ma brązowe. I nawet jeśli jego partnerka nie ma szarych oczu. A to dlatego, że jego mama miała szare oczy i chłopak nosi je jako gen recesywny. A jeśli dwoje rodziców ma ten sam gen recesywny, to szansa się zwiększa. W ten sposób możemy wzmocnić geny na przykład jasnych włosów. Dziedziczenie po dziadkach jest ogólnie dość częste w tej części gry. Warto zaznaczyć, że cechy twarzy nigdy nie są wpisane w rubryce genów recesywnych, więc nie ma możliwości odziedziczenia czegokolwiek w strukturze twarzy po dziadkach. Sama twarz zawsze jest mieszana wyłącznie z rodziców. W kwestii karnacji szanse są wyrównane. Tutaj nic nie dominuje. Jeśli jeden sim ma najjaśniejszą możliwą skórę, a drugi najciemniejszą, to dziecko ma dwadzieścia pięć procent szans na posiadanie każdego z czterech kolorów dostępnych w grze, bo te kolory tak jakby mieszają się ze sobą, jak w życiu. Jeśli chodzi o płeć dziecka i to, jak będzie wyglądało, w dwójce to ustalane jest dopiero w momencie porodu. I dzięki temu mamy dużo do powiedzenia co do wyglądu dziecka. Jeśli chcemy, żeby koniecznie urodził nam się blady chłopiec z brązowymi włosami i granatowymi oczami, to możemy losować tyle razy, aż się uda. O ile oczywiście cechy rodziców dają nam taką możliwość. Z każdym wczytanym porodem to samo dziecko będzie wyglądało inaczej i będzie innej płci. Warto zauważyć, że w każdej części Simsów wszystkie niemowlęta mają te same rysy twarzy, ale w dwójce jest pewien wyjątek. Dziecko kosmity pokazuje kosmiczne cechy twarzy od samego początku, więc wyraźnie różni się od ludzkiego niemowlaka. Ale może mieć też twarz mieszaną, na przykład kosmiczny nos, ale zwyczajne oczy. Takie mieszanki ludzko-kosmiczne to jedyny przypadek wśród wszystkich części Simsów tak naprawdę, kiedy zaraz po narodzinach jesteśmy w stanie w miarę wyobrazić sobie, jakie rysy twarzy będzie miało dziecko, kiedy podrośnie. Nie zapominajmy też o tym, że w dwójce występuje syndrom pierworodnego, czyli po każdym włączeniu gry pierwsza mieszanka genów z danej pary simów jest zawsze taka sama, więc możemy narobić sobie dzieci klonów, jeśli nie jesteśmy tego świadomi, bo nawet osobowość tych dzieci jest taka sama. Ale o tym już dawno temu zrobiłam osobny film, kiedy miałam jakieś sto razy mniej subów, bo miałam chyba wtedy coś około siedmiuset. To były czasy. The Sims trzy i The Sims cztery są na tyle podobne w kwestii genetyki, że w niektórych aspektach pozwolę sobie mówić o tych dwóch częściach jednocześnie. Ogólnie wkładam je teraz tak trochę do jednego wora. Przyzwyczajeni do systemu dwójkowego, gracze czasami stwierdzają w kontekście trójki i czwórki, że dany sim ma mocne geny, bo dzieci wychodzą bardzo podobne do niego. Jednak prawda jest taka, że w tych częściach dziedziczenie dosłownie każdej cechy wyglądu jest na zasadzie pół na pół. Zupełnie zrezygnowano z systemu dwójkowego, więc nie ma żadnych genów dominujących ani recesywnych.
No, recesywne jeszcze może w jakimś stopniu występują chociażby w Sims trzy, ale o tym później. Nie ma nawet żadnych bardziej skomplikowanych danych o D N A. Jeśli macie na przykład czwórkę dzieci podobnych do jednego rodzica, to macie po prostu pecha. Przykro mi. Jednak w Sims trzy możemy czasami zauważyć, że dziecko dostaje nie tak rzadko wcale na przykład kolor włosów zupełnie znikąd. Jeden rodzic ma na przykład czarne włosy, drugi ma, nie wiem, rude, a dziecko nagle jest blond. Albo ma srako-zielone włosy klasycznie. Nie wiem, kto i po co to tak zaprojektował, ale w tej części jest aż dziesięć procent szans na mutację. Czyli że nagle kolor włosów albo kolor oczu będzie zupełnie inny niż kogokolwiek z rodziny. O mutacjach w Sims cztery nic nie wyczytałam, więc z założenia chyba nie występują, ale zdarzyły mi się pojedyncze przypadki, kiedy dziecko nagle dostało zupełnie inny kolor włosów i nie było absolutnie żadnego powodu do tego. Również te sztampowe piwne oczy, które generują się na prawie każdym losowym simie. Może teraz już tak często się to nie dzieje, ale jeszcze kilka lat temu przed aktualizacjami były one przypisywane dzieciom, których rodzice takich oczu nie posiadali. Możemy też zauważyć coś ciekawego w przypadku zielonych oczu. Czy zdarzyło się wam, że dziecko miało zielone oczy, ale o innym odcieniu niż rodzic? To normalne. Te kolory są w taki sposób zaprogramowane. Co do karnacji, w trójce przy tworzeniu sima mamy do wyboru kilka kolorów, a odcień wybieramy sobie dowolnie na pasku. Dziecko odziedziczy kolor po jednym rodzicu, ale miejsce na pasku odcienia może być w dowolnym miejscu pomiędzy wartościami ich obojga. W przypadku karnacji realistycznych ma to sens, ale ja akurat testowałam to na simie mocno żółtym i simie ciemno-niebieskim, z czego mógł wyjść zarówno sim pomarańczowy, jak i jasno-niebieski. I to już ma mniej sensu, ale w przypadku dziwacznych kolorów możemy chyba przymknąć oko. W Sims cztery we wszystkim, co jest związane z kolorami, powrócono do systemu dwójkowego, tylko tych kolorów jest więcej. I tak samo jest ze skórą. Odcieni do wybrania jest dosyć dużo. Potomek dostaje dowolną dostępną karnację, która znajduje się pomiędzy kolorami rodziców, z ich kolorami włącznie. Jeśli jeden rodzic ma kolor nienaturalny, czyli na przykład zielony albo niebieski, to dziecko odziedziczy po prostu albo ten nienaturalny odcień, albo dokładnie taki sam naturalny kolor, jaki ma drugi rodzic. W sumie jeśli jest dwóch simów z nienaturalnym kolorem, to dokładnie na takiej samej zasadzie. W kwestii dziedziczenia po dziadkach Sims cztery bardzo mnie zaskoczyło. Podobno w tej części nie jest to w ogóle możliwe. I jestem w stanie uwierzyć Simspedii w tym temacie, bo rzeczywiście nigdy mi się to nie zdarzyło. W Sims trzy zdarza się, więc gdzieś te ukryte geny muszą być. Albo po prostu gra ma wpisane jakieś połączenie między odległymi pokoleniami, bo można dziedziczyć też i po pradziadkach. Chociaż czasem może się okazać, że tu znowu wlazła mutacja, dziesięć procent i tak dalej. I że ten kolor włosów to po prostu zbieg okoliczności. I właśnie, to dotyczy też znowu tylko kolorów. Cechy twarzy odziedziczymy tylko po rodzicach. To jeszcze porozmawiajmy o bardziej szczegółowych sprawach, czyli sylwetce, detalach skóry i głosie. O tym można mówić tylko w kontekście trójki i czwórki, bo dwójki to za bardzo nie dotyczy. No dobrze, to co z tą sylwetką? Powiem wam, że w tym temacie fakty mnie bardzo zaskoczyły. Byłam przekonana, że w obu częściach sylwetka jest kopiowana bezpośrednio od rodzica tej samej płci.
A okazuje się, że potrafi naprawdę ciekawie wymieszać się pomiędzy cechami obojga rodziców. Wydaje się, że sam kształt sylwetki, co dotyczy akurat tylko Sims cztery, jest częściej na takiej zasadzie, że córka wygląda jak mama, a syn jak tata, ale nie jest to reguła. W Sims trzy tylko rozmiar biustu córki jest dokładnie taki sam jak u mamy, bo mężczyźni w ogóle nie mają tego suwaka, więc nie ma drugiego źródła genetycznego. Ale w czwórce faceci mają określony rozmiar klatki piersiowej i mogą przekazać go córkom. A detale skóry? Cóż, przykro mi to stwierdzić, ale nie są w ogóle brane pod uwagę w genetyce. Ale spokojnie, moderzy już dawno się tym zajęli. To samo z zębami, które dotyczą akurat The Sims cztery. W ramach testów zrobiłam tam dwóch simów z pieprzykami, piegami i specyficznym uzębieniem, a ich dziecko nie odziedziczyło żadnej z tych cech. Zęby były zupełnie domyślne. Ale jest jeden fajny szczegół w tej części. Dziecko dziedziczy teksturę włosów. Tak jest. Jak wejdziecie w filtry obok fryzur, to są tam trzy kategorie. Afro, proste i faliste. Dziecko już przy pierwszych urodzinach, czyli do małego dziecka, dostanie włosy z taką teksturą, jaka przypisana jest do włosów rodzica. Jeśli na przykład mama ma włosy kręcone, a dziecko ma włosy w tym samym kolorze, to też będzie miało kręcone. Oczywiście nie jest tak, że fryzury o innej teksturze są nagle zablokowane czy coś. Można zmienić na którekolwiek się chce, ale to ciekawa sprawa. W Sims cztery brzmienie głosu dziedziczy się po rodzicu tej samej płci z być może minimalną różnicą wysokości. Ale głos w Sims trzy to jest jakaś patologia. W niezmodowanej grze dziecko zawsze dostanie domyślny głos, czyli ten pierwszy z suwakiem po środku. Niezależnie od tego, który i na jakiej wysokości głos ma którykolwiek z rodziców. Jeśli chodzi o to, kiedy dokładnie jest ustalany wygląd dziecka w tych dwóch częściach, to spędziłam długie godziny na testowaniu tego, a i tak nadal jeszcze nie wiem wszystkiego. Ile bym tych testów nie zrobiła, i tak nie byłabym w stanie dać tak w stu procentach pewnych odpowiedzi. O to trzeba by było zapytać już samych twórców, bo pewne rzeczy mogą być po prostu kwestią losową, jakiegoś przypadku i tak dalej. Jakiś tam margines błędu zawsze jest. Płeć, jak już pewnie wiecie, ustalana jest w pierwszym trymestrze i można ją zmienić na różne sposoby w tym czasie. W kwestii wyglądu można znaleźć między częściami pewne różnice. W Sims trzy najwyraźniej kolory i sylwetka dziecka są losowane już w momencie poczęcia, ale cechy twarzy dopiero przy porodzie. Szok! Jednak samo niemowlę ma na pewno zakodowany już cały wygląd, bo przy wczytaniu gry i powtórzeniu urodzin wyjdzie takie samo. Ciekawe jest też to, że przy każdym z chyba siedmiu porodów, przez które przeszła moja simka, dziecku została przypisana automatycznie jedna cecha i za każdym razem ta sama. W Sims cztery cały wygląd dziecka jest losowany już przy poczęciu. Jeśli przejdziemy przez całą ciążę jeszcze raz od jej rozpoczęcia, to dziecko będzie za każdym razem takie samo. Ale zmiany wyglądu podczas ciąży możemy dokonać poprzez wpłynięcie na płeć, ponieważ zmiana płci zmienia też mieszankę genów. Choć wydaje się, że samej twarzy, bo kolory bardzo możliwe, że zostają te same. Więc w Sims trzy możemy jakoś tam kombinować z wczytywaniem porodu, żeby dziecko było inne, ale w Sims cztery powtórzenie samego porodu nic nam nie da. Musimy powtórzyć ciążę od pierwszego trymestru i zmienić dziecku płeć, żeby było inne. Coś za coś.
W Sims dwa możemy losować sobie kolory dziecka przy porodzie, bo z twarzy za dużo nie wyczytamy, chyba że kosmita. Ale żeby zmodyfikować genetykę już istniejącego Sima, trzeba sięgnąć po niestandardowe narzędzia. W Sims trzy i cztery mamy dużo mniejsze możliwości wpływania na wygląd urodzonego dziecka, zdecydowanie bardziej by trzeba było kombinować, a szczególnie właśnie jeśli chodzi o kolory, ale za to w każdej chwili możemy wpisać odpowiedni kod i całkowicie zmienić sobie wygląd tego dziecka w aplikacji Stwórz Sima. To jest żaden problem. Więc jeśli coś nie wyszło w twarzy, coś nam się nie podoba, to możemy to zmienić, a w Sims dwa zostajemy z genetycznym potworkiem na zawsze. A propos potworków, teraz bardzo ważne pytanie. Dlaczego czasami dzieci rodzą się okropnie zdeformowane, mimo że rodzice wyglądają raczej normalnie? To jest ta rzecz, która intryguje graczy chyba najbardziej, szczególnie w odniesieniu do dwójkowej rodziny Otomana i ich nienarodzonych bliźniąt. Prawda? Odpowiedź jest prosta. Proporcje. Trzeba uważać z dobieraniem rodziców pod względem wysokości umiejscowienia konkretnych elementów ich twarzy. Najłatwiej to zobrazować, tworząc jednego sima z twarzą przesuniętą maksymalnie do góry i drugiego z twarzą odwrotną. Wszystkie suwaki odpowiadające za wysokość dajemy jak najniżej. Jeśli dzieci takich simów odziedziczą cechy ich obojga, to gra nie wyrówna nam tych dysproporcji, więc będą wyglądać wprost obłędnie. Największe potworki rodzą się zdecydowanie w Sims dwa. Sims cztery postawiłabym tu na drugim miejscu, bo można dosyć daleko pociągnąć twarze simów, przez co szczególnie krótkie twarze wyglądają niewiarygodnie. W Sims trzy też może nam wyjść potworek na miarę Arlobancza, ale mam wrażenie, że tam jest to najmniej prawdopodobne, bo suwaków nie można przesunąć aż tak skrajnie. Simowie nadal będą wyglądać dość normalnie, nawet jeśli ustawimy im wszystko jak najwyżej lub jak najniżej. Tak dla pewności powiem jeszcze, że niezależnie od części gry, cechy twarzy simów dziedziczone są dokładnie takie, jakie są na rodzicu. Chodzi mi o to, że na przykład jeśli jeden sim ma ogromne oczy, a drugi bardzo małe, to dziecko będzie miało albo jedne, albo drugie. Nic pośrodku. Do oddzielnych elementów twarzy należą kształt głowy, kształt skroni, kształt oczu, nos, usta, podbródek i uszy. Pewnie jeszcze parę szczegółowych cech by się znalazło w zależności od części gry i jak zaawansowane jest tworzenie sima, ale te można potraktować jako takie podstawowe. Cechy mogą się mieszać najwyżej tak, że dziecko będzie miało na przykład kształt głowy po jednym rodzicu, a podbródek po drugim. I wtedy może się wydawać, że ten kształt twarzy jest zupełnie nowy. No i bardzo ważna rzecz, że cechy twarzy wyglądają różnie na kobietach i mężczyznach. Sims dwa jest zdecydowanie najbardziej zdradliwe pod tym względem. Zwłaszcza przy tworzeniu kobiet, które potem chcecie rozmnażać, polecam sprawdzić, jak ta simka będzie wyglądać jako mężczyzna. Bo nierzadko zdarza się, że bardzo ładny nos kobiety nagle staje się narzędziem do zabijania, kiedy ląduje na twarzy faceta. I nie przejmujcie się za bardzo dwójkowymi małymi dziećmi. Wyglądanie przerażająco na tym etapie życia jest dość pospolite i dzieci często z tego wyrastają. Nie trzeba oddawać ich opiece społecznej, okej?
Prawdopodobnie będą wyglądać normalnie jako dorośli. Jeśli w którymś momencie mieliście ochotę mi napisać, że u was często twarz dziecka jest zmodyfikowana w porównaniu do rodzica, a szczególnie w Sims cztery, to chcę wam też powiedzieć, że M C Command Center tak grzebie w genetyce, że głowa mała. Na domyślnych ustawieniach wpływa zarówno na suwaki twarzy, jak i sylwetkę. Ile on mi namieszał w moim wyzwaniu pokoleniowym, to naprawdę nie zapomnę mu nigdy. Mimo że to jest akurat mod, wolę o tym wspomnieć, bo używa go bardzo dużo graczy i często zdarza się, że funkcje w nim zawarte są uznane za funkcje czystej gry. A w tym wypadku jest to znaczna różnica. Śmiesznie wygląda sprawa operacji plastycznej. W Sims dwa można ją wykonać za pomocą stanowiska, które zdobywa się w karierze show biznesu i tylko tutaj sprawa wygląda realistycznie. Jako że Sim ma wpisane w D N A swoje cechy wyglądu, również strukturę twarzy, to operacja plastyczna jest wyłącznie kosmetyczna, a geny zostają takie, jakie były przed operacją. I prawidłowo. Za to w Sims trzy operację możemy wykonać w szpitalu, jeśli, o ile się nie mylę, mamy dodatek zwierzaki. I tutaj powiedziałabym, że ta procedura jest bardziej takim smaczkiem, bo w zasadzie działa dokładnie tak samo, jakbyśmy edytowali tego Sima na kodzie, czyli zmienia zarówno jego wygląd, jak i geny. Tak jakby przez całe życie tak wyglądał. Jestem ciekawa, jak to będzie w Sims cztery, jeśli operacje plastyczne kiedyś się pojawią, ale podejrzewam, że podobnie jak w Sims trzy. Przyjrzyjmy się jeszcze problemowi farbowanych włosów, bo to jest też zabawna sprawa. Znowu odniosę się do pliku D N A w Sims dwa. Tam Sim oprócz wszelkiej genetyki, struktury twarzy i tak dalej, również ma wpisany naturalny kolor włosów. Więc jeśli przefarbujemy go w trakcie rozgrywki, dziecko i tak odziedziczy ten naturalny kolor. I prawidłowo! W grze występuje dużo simów, których nazywa się farbowanymi lisami, czyli wizualnie w grze mają inny kolor włosów niż faktyczny według D N A. Do takich simów należy Kasia Langerak, która w połączeniu z chociażby Danielem Przyjemniaczkiem, który jest rudy, ma sporą szansę wydania na świat blondasków, co może być dla gracza pewną zagadką. A dzieje się tak dlatego, że w plikach gry Kasia ma blond włosy, ale w grze ciemne ma nawet brwi, więc nie można stwierdzić, że jest farbowana. Znaczy, ja bym w ogóle nie powiedziała, że ona faktycznie jest pofarbowana, tylko że to raczej błąd twórców, albo nie wiem, rozmyślili się i nie chcieli robić tej simki od nowa, więc po prostu zmienili jej kolor włosów, a D N A zostało. Zresztą w jakiś dziwny sposób jestem przekonana, że właśnie z tego powodu ojciec Kasi Langerak, a właściwie Klementyny Lady w Sims trzy, jest blondynem. Bo jak coś, to te blondaski to po dziadku. Ale koniec tych dygresji. Rzecz w tym, że Sims dwa jako jedyne działa tak realistycznie co do farbowania. Następne części są dość niedorzeczne w tym temacie. Podczas testów bawiłam się tak, że zrobiłam PewDiePie'a i Marcję, w ogóle niepodobnych, ale nieważne, którzy startowo mieli swoje naturalne kolory włosów, a później im je przefarbowałam.
I dziecko oczywiście urodziło się z białymi włosami po przefarbowanym Feliksie. Miało nawet te same odrosty. Każda zmiana koloru włosów wpływa na D N A Sima. W Sims cztery to samo. Jeśli nie podoba nam się kolor włosów odziedziczony po jednym z rodziców, możemy spokojnie zmienić ten kolor w C A S i nie ma z tego żadnych konsekwencji. Dziedziczone będą dalej te, które nam się bardziej podobają. Nie potrzeba do tego nawet trybu pełnej edycji. Wystarczy zwyczajnie te włosy jakby zafarbować. A jeśli chodzi o nienaturalne włosy, na przykład niebieskie czy różowe, to to jest najbardziej absurdalna rzecz w Sims cztery pod względem genetyki. Te kolory nie są dostępne dla małych dzieci ani dzieci, więc jeśli maluch odziedziczy włosy po farbowanym rodzicu, to początkowo dostanie zupełnie losowy kolor, a kiedy przejdzie w wiek nastolatka, kiedy nienaturalne kolory są już dostępne, po prostu zmienia mu się kolor włosów na ten farbowany. I to razem z brwiami. Nawet jeśli rodzic nie ma zafarbowanych brwi, to dziecko będzie miało. Taki prezent urodzinowy. Kto by nie chciał? I potem jak w szkole się czepiają, że ktoś ma różowe włosy, to można powiedzieć, a, ale to po mamie. Inaczej będzie wtedy, kiedy przy edycji Sima jeszcze przed urodzinami w nastolatka będziemy cokolwiek klikać w kolorach włosów. Gra zapamięta ten, który wybraliśmy, nawet jeśli jest on taki sam jak ten, który był od początku. Po prostu to, co zostało kliknięte jako ostatnie, zostanie zapamiętane i po urodzinach już tych kolorowych włosów nie będzie. Jako że mężczyźni mogą się rozmnażać także w podeszłym wieku, dobrze by było dowiedzieć się, jak działają siwe włosy. Czy w niedorzecznym systemie trójki i czwórki co do farbowania dziecko odziedziczy siwe włosy po tacie emerycie? Nie. Nawet jeśli sim będzie stworzony już jako dziad, to jakiś bazowy kolor włosów będzie musiał mieć, bo tworzenie sima zawsze zaczynamy od młodego dorosłego. Jeśli pobierzemy sobie tego sima skądś, to nadal musiał on kiedyś być młodym dorosłym. No po prostu inaczej się nie da. W Sims dwa sami przypisujemy naturalny kolor włosów starszego Sima, nawet jeśli wśród fryzur mamy do wyboru tylko siwe włosy. I dziecko dokładnie ten kolor będzie mogło po nim dostać. W tej części w panelu tworzenia rodziny nie możemy bawić się genami, kiedy mamy do dyspozycji emeryta i dorosłą simkę. Ale nie wynika to z problematyczności siwych włosów, tylko zwyczajnie z tego, że między tymi simami jest różnica pokoleń i nie jest możliwe ustawienie im, że są małżeństwem. W Sims trzy teoretycznie też nie można tego ustawić, ale dziecko przy tworzeniu rodziny już da się zrobić z takich simów. Powiem wam, że Sims trzy miło mnie zaskoczyło w tym temacie, bo nawet jeśli przefarbujemy dziadygę, to gra w jakiś sposób zapamięta ten naturalny kolor i to ten będzie dawać dzieciom. Oczywiście dziesięć procent szans na mutację nadal aktualne. W Sims cztery już nie tak fajnie, bo przefarbowanie siwych włosów na na przykład czarne zmienia D N A Sima. Nawet jeśli jeszcze przed chwilą jego naturalnym kolorem był różowy. Jak wiemy, nie tylko wygląd się liczy, dlatego warto ugryźć jeszcze trochę osobowość.
W Sims dwa okazuje się, że w dziedziczeniu cech charakteru maczają palce zarówno cechy rodziców, jak i pewna losowość. Właściwie to w dużej mierze losowość. Musiałam ten fragment na Sims Wiki przeczytać z siedem razy, żeby go w miarę zrozumieć. Zacznijmy od tego, że dziecko urodzone w grze może mieć więcej punktów osobowości niż Sim stworzony w C A S, bo mogą się wahać od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu, kiedy przy tworzeniu mamy tylko dwadzieścia pięć. Ogólnie działa to tak, że każda rubryka po kolei dostaje losową liczbę od zera do dziesięciu, bo tyle punktów można maksymalnie dać. Gdzie czasami ta liczba może zostać skopiowana od rodzica. I wszystko w obrębie maksymalnie trzydziestu pięciu punktów, więc jeśli akurat trafi się tak, że przy trzech pierwszych cechach zostanie przypisane po dziesięć punktów, to zostaje już tylko pięć na dwie pozostałe. Więc wtedy wyjdzie nam dziecko maksymalnie schludne, otwarte i aktywne, ale też bardzo poważne i zrzędliwe. Właśnie dlatego czasami można się doszukać pewnych podobieństw między dziećmi i rodzicami, ale równie dobrze można dostrzec też zupełne przeciwieństwa. Właściwie jak dla mnie to można spokojnie stwierdzić, że osobowość jest zupełnie losowa. Nawet jeśli jakiś mały fragmencik rodzica może się tam pojawić. Bo i tak raczej nie można jakoś udowodnić, że jeśli rodzic ma na przykład sześć punktów otwartości i dziecko też będzie miało sześć punktów otwartości, to że ta cecha została wzięta od tego rodzica, a nie po prostu wylosowana. No nie? Rodzic może wpłynąć na charakter dziecka poprzez wychowanie, są do tego takie specjalne interakcje i jeśli zajdą w osobowości jakieś zmiany, to ta taka cienka kreseczka pod punktami, którą bardzo łatwo przeoczyć, pokazuje genetyczną wartość. Przy edycji osobowości w Simpe mamy dwie oddzielne rubryki. Przy premierze Sims trzy system osobowości drastycznie się zmienił. Od tamtej pory możemy wybrać Simowi kilka cech z dostępnej puli i każda z nich ma przypisane specyficzne funkcje lub zachowania. W Sims trzy dorosły Sim może mieć pięć cech, chociaż z dodatkami dochodzą możliwości uzyskania cech bonusowych. Są też cechy ukryte, ale o tym za chwilę. W przypadku niemowlęcia, w zależności od tego, jak przebiegła ciąża, możemy wybrać dwie, jedną lub zero cech. Ale dziecko musi dostać dwie cechy, więc jeśli nie mamy możliwości wybrać, to gra wylosuje za nas. Jedną lub dwie. Wadą tworzenia trójkowych simów poprzez rodzenie jest to, że pula cech, które możemy przypisać chociażby niemowlęciu, ale też i dziecku, nastolatkowi również, jest ograniczona w porównaniu do tego, jak złożona może być osobowość dorosłego. Często tworzymy w C A S dorosłego sima, który nie mógłby mieć takiej osobowości, jeśli urodziłby się w rozgrywce. No chyba że edytujemy go na kodzie albo kupimy mu nagrodę zmieniającą cechy. W trakcie dorastania sima z wybieraniem cech bywa różnie. Mówiłam o tym trochę więcej w filmie o adopcji, więc tutaj już tylko tak w skrócie uogólniając, możliwość wybrania przez nas cech dla sima zależy od jego ocen w szkole. Ale czy cokolwiek z osobowości da się faktycznie odziedziczyć?
Tak! Wspomniane wcześniej cechy ukryte. Jeśli mamy dziecko ze strażakiem, tym N P C-em strażakiem, który przyjeżdża ugasić pożar, a nie takim z otwartej kariery, to dziecko ma pięćdziesiąt procent szans na odziedziczenie cechy ognioodporny. A jeśli nasz sim jest policjantem na co najmniej trzecim poziomie kariery, dostaje cechę pod tytułem potrafi powstrzymać włamywacza. I rzeczywiście potrafi to zrobić. I potrafi też przekazać tę cechę potomstwu. Oczywiście cech ukrytych jest jeszcze trochę, a zauważyć w grze można je tylko po zachowaniu simów. Czasami zdarzało mi się je podejrzeć w drzewie genealogicznym, ale nie zawsze się wyświetlają. W Sims cztery dawanie cech simom jest wyjątkowo proste. Nigdy nie jest tak, że czegoś nie możemy wybrać. A potomstwu można przekazać tylko kilka cech z niektórych dodatków. Jest ich dosłownie chyba pięć. Na przykład dziecko Papcia Mroza z czterech pór roku będzie miało specjalną cechę. Uff, to wszystko, co mam do powiedzenia. Jednak okazało się, że chwilę mi zajęło tworzenie tego materiału, ale nie szkodzi. Nie wiem, czy było to widać, ale genetyka to jest zdecydowanie to, co w Simsach fascynuje mnie najbardziej. Mimo że używam moda na wyrównanie szans dziedziczenia do Sims dwa, bo wkurza mnie zanikanie jasnych genów po kilku pokoleniach, to i tak jestem fanką dwójkowego systemu i mam nadzieję, że kiedyś powróci, tylko może w bardziej sensownej formie, takiej podrasowanej. Szczególnie kwestia dziedziczenia farbowanych włosów i twarzy zmienionej operacją, no szlag by to! Dziękuję wam bardzo za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, nie zmuszam i widzimy się w następnym. Pa!